Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie za chwileczkę zobaczycie nową, znaczy kolejną gierkę, którą za darmo możemy dodać, tym razem na Steam, a jest to moim zdaniem bardzo ciekawa dla mnie gra, czyli Dirt Rally, ponieważ bardzo lubię ścigałki, gry typu Grid, Dirt i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mi się podobają. No i za chwileczkę zobaczę, jak prezentuje się Dirt Rally, ponieważ no może za chwileczkę o niej opowiem, tylko link będziecie mieć w opisie, jak coś do tutaj Humble Bumble i jak się zalogujecie, macie jeszcze dwa dni i dwie godziny do tego, żeby zdobyć klucz na Steama. Musicie się zalogować, get the game i otrzymacie klucz właśnie na grę Dirt Rally. A jeżeli chodzi o mnie, no to ja gier typu Dirt, jak widać, mam czwóreczkę, mam trójeczkę, mam Shutdown i teraz Dirt Rally. A jeżeli chodzi o inne ścigałki, mam ich pełno i bardzo lubię się ścigać, więc myślę, że nie ma co gadać. Odpalamy gierkę i za chwilę zobaczycie, jak ta gra się prezentuje. Dobra, wszystko widać, jest ok. <clears throat> Codemaster, dobra firma, jeżeli chodzi o ścigałki. Dobra, zobaczymy, czy wszystko jest ok. Tutorial. Pierwszy raz. Dobra, jedziemy cokolwiek. Championship Online Events P V P, czyli możemy sobie grać online. Gram teraz na padzie. No tylko kabel się trochę zahaczył. Custom Championship, Team Management, Garage i tak dalej, P V P Events, więc naprawdę mamy tutaj opcje fajne. Zobaczmy, jeżeli chodzi o Championship, no to myślę, że wybierzemy pierwsze z brzegu. Nie mam pojęcia, co to jest. Przypominam, pierwszy raz. Dobra, oglądamy sobie tutaj mm, samochodziki, a autorzy położyli nacisk na realizm, w związku z czym gruntownie przebudowali, przebudowali model jazdy. Zaprojektowany przez twórców system uwzględnia między innymi zmieniającą się nawierzchnię, żwir gromadzony się na bieżniku opon auta. Całość e, uzupełnia automatycznie działający mechanizm wspomagający pokroju e, kontroli trakcji, A B S-u oraz stabilizacji toru jazdy. Dobra, cóż tu sobie wybrać za samochód? No to bierzemy może taki.
Nie mogę. Aha. Czy, czyli w ogóle, czy ja z-, będę mógł teraz cokolwiek pojechać? Mogę. Takie tańsze samochody. No to bierzemy tego. I zobaczymy, czy dam radę w ogóle cokolwiek tutaj zarobić. No mamy go. I już jest trasa wybrana. No to co? Zaraz zobaczymy, jak się jeździ w tej grze. Nie. Stage jeden, Pomona Krixi, Grecja, Argolis. No to jedziemy. Jestem, mam numer jeden, Renault Alpine A jeden, A sto dziesięć. No to jedziemy.
Five, four, three, two, one, go.
A tutaj jest gaz.
Right three continues for one hundred. Left six over jump maybe one hundred. Right six through dip, eighty.
A gdzie jest hamulec?
Caution left five over jump, sixty.
A,
Left three half long, sixty. Left four continues past junction, opens. And left five.
a tam! Pierwszy raz jadę, ale powiem wam, jest fajnie.
Right four tightens three, into immediate turn square right, don't cut.
Gra za darmo. Jeszcze dwa dni i dwie godziny.
sixty.
Tutaj? Chyba.
Right five half long, into left six half long, sixty. Crest, into square left late, don't cut, eighty. Right six through dip, crest.
Na początku nie wiedziałem dokładnie, co mam kliknąć i kliknąłem A, a tutaj jedzie się na y, przyciskach y, tych tutaj.
Into right five long, into left one long. Turn right four tight.
Oczywiście zapewne można ustawić wszystko jak chcemy.
And right five half long, eighty. Right two times to one, sixty. Right six over crest. Left four long.
Bardzo fajnie się jeździ, intuicyjnie.
And left two,
Tak jak mówię, pierwszy raz i, i bardzo, bardzo przyjemna jazda, naprawdę.
open, sixty. Left five long over crest.
Right six.
Nie zmieniam na razie widoku, chociaż...
Left six, continues over jump.
No dobra. Nie wiem, gdzie się zmienia.
Caution left six, jump, keep mid. Left six.
Musiałbym popatrzeć. O, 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 no, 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 no.
Into right five, don't cut, sixty. Turn right two.
No to nie było dobre.
Into left two, opens, long.
To nie było dobre.
And left six.
Bardzo ładnie podobało mi się właśnie to dachowanie.
And right six, into left six.
Oczywiście jestem tu prawdopodobnie ostatni, ale nie ma co narzekać.
Into caution right five tight, don't cut, past junction. Into square.
Jest to test oczywiście, pokazanie wam tej gry i bardzo mi się ta gra...
Into turn right three.
Źle pojechałem?
Into left two tight. Into left six. Into right three half long, through dip. Into left three long.
Trochę za nie mówiłem, ale mówię wam, bardzo przyjemnie się gra.
Turn right five, sixty.
Polecam dla wszystkich fanów ścigałek.
Right five long, into right five long. And hairpin right, sixty.
Bardzo przyjemna grafika, bardzo przyjemna grywalność. Cóż więcej powiedzieć? No brać na Steama.
Hairpin left. Into right five long.
To był ostry zakręt, no to piątka w prawo.
And right five forty past junction for Saturn. Left three.
Bardzo ładnie tu mi kieruje.
Right four, don't cut.
Yy, te strzałeczki też bardzo fajnie, intuicyjnie.
Into left three half long, don't cut, sixty.
dwadzieścia pięć sekund straty, ogromna strata, no ale słuchajcie, nie miałem na razie kasy, żeby kupić lepszy samochód.
Left four long, over crest, keep in. And right six, sixty.
Po drugie, no dużo błędów i też dziesięciosekundowa strata, jeżeli chodzi o wypadek mój, czyli koziołkowanie.
Care hairpin right, one hundred.
No i kolejny wypadek! Nie, wyjechałem z dziury.
Left six. Right six over bump, sixty. Caution right five long, into hairpin left.
Naprawdę bardzo przyjemna gierka. Bardzo mi się podoba. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was grał już w DiRT Rally, to napiszcie, jakie są Wasze odczucia i czy faktycznie tą grę warto
Into left six, half long, one fifty, over bump dip. Left six and right six over bump, sixty. Caution left six, half long, crest, jump, keep mid, and left six.
ściągać na Steama. Moim zdaniem tak, zdecydowanie jest bardzo przyjemna gierka, oczywiście moim zdaniem.
Into turn medium right, forty, finish.
Dobra, mamy mm, complete. Y, To był oczywiście mm, tylko próbna jazda, czwarte miejsce, y, dwadzieścia. Oczywiście spokojnie mógłbym mieć trzecie miejsce, jak widać, y, tego Mini Coopera bym bez problemu mm, prześcignął, ale Renault Alpine, y, y, jak widać, może być o wiele szybszy tutaj. Y, Gościu zrobił bardzo dobry wynik na tym samym samochodzie, o dwadzieścia sekund lepszy. Słuchajcie, bardzo mi się podobało. Polecam. No i w zasadzie na tyle, y, jeżeli chodzi o ten odcinek. Przypominam, napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat gry y, Dirt Rally. Moim zdaniem warto. Macie link w opisie. Mm, Da, pobierajcie, znaczy zapisujcie klucz y, do biblioteki Steama. Nie musicie pobierać, pobrać sobie możecie kiedy chcecie. Ja bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.